Biłgoraj jest małym, urokliwym miastem położonym w południowo-wschodniej Polsce, nazywany Bramą Roztocza. Tę miejscowość jednak wyróżnia niespotykana energia, która bije od jej mieszkańców.
Oh, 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 it's totally crazy. Get on my lady, men shoes, shirts, skirts.
To właśnie tutaj widzimy, jak wielu jest pasjonatów, lokalnych liderów, grup nieformalnych czy w końcu sformalizowanych stowarzyszeń, które funkcjonują, działają, narzucają pewien rytm, ale też nie pozwalają, by zapanowała nuda. Zdajemy sobie sprawę, że ich energia jest najważniejsza, lecz wiemy, jak często napotykają z pozoru na trywialne problemy. Dlatego projekt Niech się dzieje wychodzi im naprzeciw. Każde wydarzenie potrzebuje dobrego zaplecza i stąd pomysł zakupu wygodnych leżaków wypoczynkowych, które są do dyspozycji nieodpłatnie dla wszystkich, którzy działają na rzecz rozwoju naszej małej ojczyzny. Ktoś powie, to szczegół. Pewnie tak, ale jak bardzo ważne są właśnie te szczegóły, które decydują o powodzeniu całego wydarzenia. I to właśnie dzięki nim tworzymy odpowiedni klimat, przestrzeń do realizacji nawet najbardziej szalonych, innowacyjnych i nietuzinkowych pomysłów.
Here I stand. I have no fear when I'm with you, my dear friend. On these river.